Troszeczkę lepiej, bo już po prezydencie właściwie życzenia są złożone, wszystkie, wszystkie najważniejsze rzeczy powiedziane. Ja, szanowni Państwo, chciałbym w swoim imieniu, tutaj jest z nami pan radny Grzegorz Milewski, wielki sympatyk sportu, wszystkich dyscyplin, ale lekkoatletyki, lekkiej atletyki szczególnie, w imieniu Rady Miasta Ostrołęka złożyć wszystkim zawodnikom, zawodniczkom, wszystkim, którzy podjęli trud uprawiania tej dyscypliny królowej sportu lekkiej atletyki. Już z tego miejsca wszystkim Wam serdecznie gratulujemy, że podjęliście ten trud. Natomiast nie możemy zapominać o Waszych wychowawcach, o Waszych trenerach, o rodzicach, dziadkach, ale ci, co, co nad tym wszystkim jeszcze zarządzają, to jest pani prezes, panowie prezesi, zarząd. Z tego miejsca wszystkim serdecznie gratulujemy wyników, bo wszędzie widzimy Was, jakie uzyskujecie te wyniki na arenie już krajowej, a i nawet międzynarodowej. Bardzo się cieszę, że ten klub dalej funkcjonuje i po pewnych zmianach, e, dziękując Państwu, którzy są honorowymi dzisiaj już członkami zarządu, e, pan trener Kwiatkowski, jest wśród nas pani Ewa Bartosiak, która, e, która, którą bardzo miło wspomina moja córka Paulina i pozdrawia serdecznie.
Dziękuję, też pozdrawiam.
E, pozdrawia serdecznie, bo uprawiała tą piękną dyscyplinę w tym klubie i wiele, wiele trofeów w domu jest właśnie z tego czasu. Jeszcze raz gratulując świetnych wyników, samozaparcia. Dziewczyny to wiadomo, lekka atletyka to piękne sylwetki, ładne buzie uśmiechnięte. Tego Wam serdecznie, serdecznie życzymy, gratulujemy, a na nadchodzące święta wszystkim Państwu i tym dorosłym, i tym trenującym, i tym byłym zawodnikom dobrego roku, szczęśliwego nowego roku, a nadchodzący, rodzący się, przychodzący do nas Jezus Chrystus niech Was prowadzi bez kontuzji i do samych dobrych wyników.
Pierwszy raz po tej stronie stołu. Dzisiaj chciałbym z dumą przedstawić poczynania klubu w kończącym się roku. W sezonie lekkoatletycznym dwa tysiące szesnastym we współzawodnictwie dzieci i młodzieży zdobyliśmy osiemdziesiąt cztery i pół punktów, zajmując tym samym pierwsze miejsce wśród wszystkich sklasyfikowanych klubów sportowych z naszego miasta. W zorganizowanych zajęciach prowadzonych przez naszych trenerów bierze udział około siedemdziesięciu zawodników z Ostrołęki i okolic. Z dumą reprezentowaliśmy miasto w dwudziestu pięciu imprezach sportowych na terenie całego kraju, w tym ośmiu zawodach rangi Mistrzostw Polski. Udało nam się również pozyskać dodatkowe środki z programu Klub na zgrupowania sportowe, zakup sprzętu niezbędnego do prowadzenia treningów oraz dofinansowanie pracy trenerów. E, pragniemy serdecznie podziękować władzom miasta oraz sympatykom Okla za pomoc, życzliwość i wsparcie okazane naszej społeczności. Bez Państwa przychylności rozwój naszej uzdolnionej młodzieży byłby utrudniony. E, pozwolimy sobie wręczyć upominki jako, e, dowód naszej wdzięczności.
Proszę. Dziękuję.
Kolejność powinna być, wiesz, na końcu, ale tak już to dziękuję bardzo.